Cześć, z tej strony Kamil Wasyl, team leader zespołu Backup and Recovery Solutions w firmie S4E. Witam ponownie w kolejnym odcinku cyklu ABC Administratora Commvault. Dzisiaj pokażę Wam, jak dodać opcjonalny raport do konsoli Command Center. Zaczynajmy. Logujemy się do portalu cloud.commvault.com, następnie klikamy w kafelek Store i przechodzimy do sekcji Reports. Z szerokiej listy dostępnych pozycji wybieramy interesujący nas raport, np. kategoria Jobs, Data Protection. Klikamy przycisk Download i zapisujemy raport w postaci pliku XML. Następnie logujemy się do konsoli Command Center i przechodzimy do sekcji Reports. Klikamy przycisk Actions i wybieramy pozycję Import Report. Wskazujemy ściągnięty plik. I to wszystko. Nowy raport pojawi się w konsoli i jest gotowy do użycia. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, zapraszam na stronę internetową www.s4edu.pl, gdzie znajdziesz bogate portfolio naszych dedykowanych szkoleń poświęconych systemowi Commvault lub skontaktuj się z nami, wysyłając maila na serwis@s4e.pl. Dzięki i do usłyszenia w następnym materiale.